Wybiła 18. Zapraszam Was serdecznie na kolejną porcję informacji ze świata agro i sadownictwa. Film powstał przy współpracy kanału Mikrorolnik Artur, na który również Was serdecznie zapraszam. Witajcie moi drodzy w kolejnym krótkim filmie informacyjnym. Co dziś w programie? Na pierwszy strzał postulaty rolników dotyczące zmian w systemie emerytalno-rentownym krus. Mokre ledy w ciągniku? Ale dlaczego? Oraz czy możemy sobie samemu z tym poradzić w domu? Oraz dwa tematy dnia. Pierwszy to, jak już zauważyliście po moim toczku na głowie, temat związany z konikami, drugi również, czyli obowiązki posiadacza zwierząt, zmiana właściciela koniowatego. Oraz drugi temat dnia. Do 14 marca jest czas obowiązkowego szkolenia ograniczania antybiotykoterapii dla realizujących ekoschemat dobrostan zwierząt konie. Zapraszam na program. Postulaty rolników dotyczące zmian w systemie emerytalno-rentownym krus. Sumowanie składek i naliczanie emerytury. Możliwość łączenia okresów składkowych z zus i krus. Naliczanie emerytury proporcjonalnie do przepracowanych lat w obu systemach. Wyrównanie emerytur i dodatki. Podwyższenie emerytur krus do poziomu minimalnej emerytury zus z 90% do 100%. Wyższe dodatki za dłuższy okres składkowy i większe świadczenia dla rolników płacących wyższe składki. Uzupełnianie składek i dodatkowe świadczenia. Możliwość dopłacenia brakujących składek na krus, aby uzyskać pełną emeryturę. Zliczenie okresu nauki w szkołach rolniczych do lat składkowych. Dodatkowy dodatek emerytalny w wysokości 300 zł dla członków rad powiatowych izb rolniczych. Zmiany w systemie rentownym krus. Możliwość pełnego opłacania składek na ubezpieczenie pielęgnacyjne. Rozwiązanie problemu zawieszenia części renty rolniczej, gdy jedno z małżonków jest płatnikiem zus, a drugie krus. Zmiana przepisów dotyczących renty rolniczej w przypadku prowadzenia gospodarstwa przez małżeństwo oraz dostęp do świadczeń i rehabilitacji. Tu większy dostęp w ramach krus. Poszerzenie zakresu prac, jakie może wykonywać pomocnik rolnika. To pismo zostało sporządzone i wysłane do ministra rolnictwa, ministra rodziny oraz sejmowych klubów i kół parlamentarnych. Dlaczego ledy w ciągnikach robią nam się mokre? Nie wszystkie. I czy rolnik może sobie sam w maszynie je naprawić?
Wszyscy wiemy, że LEDy znacząco poprawiają komfort pracy po zmroku. Stały się już praktycznie standardem w nowych maszynach, ale podlegają również awariom. Częstymi problemami z tymi lampami są przepalanie się lamp, wynika ono z wad konstrukcyjnych lub błędów montażowych. Niektóre tanie lampy są słabej jakości i nie spełniają norm. Często również kondensuje się para wodna wewnątrz lampy. Spowodowane jest to różnicami temperatur, nieszczelność uszczelek lub gniazd zasilających, pęknięcia klosza lub obudowy wskutek uderzenia. Omówmy sobie znaczenie klasy szczelności takich lamp. IP54 chroni nas tylko przed kurzem i kroplami wody, ale nie przed strumieniami. IP65 i 67 wytrzymują mycie pod ciśnieniem i krótkie zanurzanie. Oraz IP69K zapewnia ochronę przed wysokim ciśnieniem, temperaturą i chemikaliami. Czy można naprawić zalaną lampę? Jeśli problem zostanie wykryty wcześniej, np. rosa wewnątrz klosza lampy, szansa na uratowanie jest większa. Warto zgłosić usterkę w ramach gwarancji, jeżeli jeszcze takowa jest. W przypadku braku gwarancji można podjąć się samodzielnego działania, np. naprawy tej lampy. Tutaj producenci najczęściej piszą, że trzeba ją odłączyć, zdemontować, sprawdzić źródło nieszczelności. To są trzy najważniejsze rzeczy. Później wysuszenie elektroniki i wymiana uszczelek. Czyszczenie i wymiana pasty termoprzewodzącej, jeżeli takowa istnieje, oraz dodatkowe uszczelnienie lampy silikonem lub szczeliwem. Regularne sprawdzanie stanu lampy. Unikanie bezpośredniego strumienia wody podczas mycia ciągnika oraz staranny wybór lamp o wysokiej klasie szczelności i przyczynią się do długotrwałej i bezproblemowej ich pracy. Pierwszy temat dnia. Obowiązki posiadacza zwierząt, zmiana właściciela koniowatego. Najnowszy komunikat Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w przypadku zmiany właściciela koniowatego po pierwsze, bo koniowaty posiada unikalny dożywotni dokument identyfikacyjny. Jest przekazywany ten dokument nowemu właścicielowi koniowatego wraz z przeniesieniem posiadania. Podpunkt drugi. Nowy właściciel koniowatego w terminie 7 dni od dnia dokonania zmiany właściciela koniowatego przedstawia ten dokument identyfikacyjny związkowi hodowców koniowatych, który go wydał, a ten związek dokonuje w dokumencie zmiany wpisu dotyczącego właściciela koniowatego. Przedstawia umowę, na podstawie której zostało przeniesione prawo własności koniowatego, albo składa pisemne oświadczenie o nabyciu, które zawiera imię i nazwisko, miejsce zamieszkania i adres albo nazwę, siedzibę i adres poprzedniego właściciela koniowatego. Drugi temat dnia.
Do 14 marca czas obowiązkowego szkolenia z ograniczania antybiotykoterapii dla realizujących ekoschemat dobrostan zwierząt konie. Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi przypomina, że wszyscy hodowcy, właściciele koni i realizujący ekoschemat dobrostan zwierząt i wnioskujący o przyznanie płatności dobrostanowej za 2024 rok do 14 marca 2025 roku muszą odbyć bezpłatne i jednorazowe szkolenie z zakresu metod ograniczających stosowanie antybiotyków w produkcji zwierzęcej. Po ukończeniu szkolenia beneficjent otrzyma zaświadczenie, które musi złożyć do Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa do 21 marca 2025 roku. Jak podano, ukończenie i udokumentowanie odbycia szkolenia jest warunkiem uzyskania płatności dobrostanowej w pełnej wysokości. Szkolenia organizują Centrum Doradztwa Rolniczego CDR i Wojewódzkie Ośrodki Doradztwa Rolniczego ODR. Szkolenia są dostępne w trzech formach. Pierwszą, ekranową, w której beneficjent samodzielnie przechodzi szkolenie dostępne online. Ta forma szkolenia jest dostępna 24 godziny 7 dni w tygodniu. Drugą formą jest webinarium prowadzone online przez trenera, przeszkolonego doradcę oraz trzecią stacjonarnie w ODR. Bardzo pięknie dziękuję Wam za dzisiaj. Zapraszam Was do sekcji komentarze, do lajków. Zapraszam również na poprzedni film, który też jest jeszcze mimo wszystko aktualny. Informacje w nim zawarte nadal są aktualne. Zapraszam Was też do subskrypcji kanału, abyście nie pominęli niczego nowego. No i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Proszę o łapeczki, o polubień. Ślicznie Wam dziękuję za dziś. Żegnam się z Wami i do następnego tygodnia. Oczywiście bardzo, bardzo będę wdzięczny za jakieś miłe komentarze, niemiłe też, wiadomo. <laughs> Bardzo będę szczęśliwy z łapek, bardzo będę szczęśliwy z lajków, z